Okej, dobra. Możemy iść w tą stronę zobaczyć, tak? To jest chyba jedno z głównych pomieszczeń. Za ciasne na dół. Czy w ogóle to coś jeszcze będzie? Nie. Piwnice. Coś piwnicy. Aha, to jest wejście od strony ogrodu. O, to są zamknięte drzwi. Przewiewnie. Okej. Słucham? Nowe worki.
Poczekaj. I tu powinno być zejście do piwnicy chyba, nie? No jest, zejście samo w sobie jest. Ale ktoś się postarał, żeby też. To co, tędy idziemy na górę? Tylko wiesz co? Daj mi jedną chwilkę. Albo ja bym po prostu zrobił to. Dobrze, to teraz wejdziemy sobie do góry po tych pięknych schodach. Widzę, że one są nadal w dobrej jakości. Podłoga nie jest w dobrej jakości, bo jest przemoknięta sobie właśnie. Uhuhu.
Do pomieszczeń lepiej nie wchodź, jak nie chcesz potrącić ktoś. Lokomotywy może się nie będzie.
Widzę otwarte drzwi, dobra. Tu środkiem możesz normalnie sobie chodzić, tak? Nie ma problemu. Uważaj, jak będziesz tam chodził w środku, bo... No to jest bardzo ładnie. O. Momencik. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać w drodze powrotnej. Zobaczymy, jak będzie, będzie wyglądać na...
Dobra, okej. Teraz lecimy. Lecimy, dzień dobry. I teraz pan nam pięknie opisze działanie tego tutaj pociągu, który jest taki sam jak przed nami.
No tylko
Znajdujemy się w nim. I po kolei, proszę pana, jeszcze <laughs> raz, bo nie wcisnąłem nagrywania, sorka. Dobrze, czyli tak o. Tak. Tak jest.
otwarte drzwi, sygnalizacja.
Sygnalizacja.
Lewa strona, prawa strona. I które się świeci, to znaczy, że otwarte drzwi są. Z otwartymi drzwiami nie jeździmy, nie?
Okej, dobra. No tak, no nie wypada, dobrze.
Tu mam taki, no nie ma, nie ma klucza do...
Nie ma tego, ale tu co mniej więcej do czego?
Jest klucz taki się wsadza, który się przykręca, do przodu się jedzie, są dwie pozycje, pierwsza, druga, jest słabsza, mocniejsza.
Aha.
No i sobie dajesz przód, albo tył, do tyłu też nie cofamy.
Aha.
Nie?
Dobra, okej.
Tu jest nastawnik jazdy, czyli dajesz sobie moc, zadajesz do przodu, ile jedziesz tam, nie?
Aha.
Masz przetok szeregowy, równoległy i trzy boczniki.
Boczniki to jest pełna moc.
Bocznikowe to są pełne moce, nie?
Dobra, i teraz po kolei. Przetok to jest ile prędkość mniej więcej?
Tam do trzydziestu, do pięćdziesięciu, do, do siedemdziesięciu i potem full fulla, nie?
A S szeregowa? A R? Do siedemdziesięciu.
Do stu pięćdziesięciu.
Okej, dobra.
Tu jest dźwignia hamulca Oerlikona.
Aha. Czyli do tyłu hamujemy, z przodu zwalniamy hamulec, luzujemy, tak.
Tak hamujemy, tak luzujemy, do końca luzujemy. Tu są drzwi, otwarcie drzwi, zamknięcie.
Okej.
Też na powietrze sprężone działa.
Okej, dobra. Co to jest to?
To jest cylinder hamulca, czyli jak mamy tutaj, jak mamy jakąś zadaną moc hamulca, to wiemy, że mamy ciśnienie w hamulcach i on hamuje, nie?
Manometr cylindra hamulcowego.
Jeżeli tam wskazówka pójdzie.
Dobra.
Tu jest przewód hamulcowy, czyli cały tutaj system hamulcowy musi być zawsze dobity do czerwonego.
I są trzy nawet. Mhm.
Czyli zawsze pięćdziesiąt atmosfer musi być, nie?
Aha.
A, a tu jest y, ogólnie do siedmiu atmosfer y, ładuje sprężarka, czyli działa.
Dobra. Dobra, i dalej lecimy, tak? Dobra.
Tu mamy napięcie w sieci, w trakcji.
Aha, okej.
No trzy tysiące voltów zawsze jest, nie?
No to spoko, luzik.
Tutaj mamy moc zadaną.
Aha.
O, jedzie, jedzie nasz link, to jest nasz link właśnie, ten co ten yy, na gubę jeździ, co ja jeździłem, P S O.
Okej.
No. Yy, on przyjechał z przeglądu prosto. Yy, czekaj, to?
No, poczekaj chwilę. Dobrze, w przerwie nagrywania tutaj y, programu, poczekaj chwilę.
No tu mamy wszystkie wskaźniki, nie?
Musimy zrobić ujęcie. Musimy zrobić, jest torebka. Dobrze jest. Szpilki są. Dobrze, jedziemy.
No i masz napięcie w sieci, yy, moc zadana na silnikach, czyli wtedy tak, amperaż zawsze ci wzrasta, nie?
Napięcie w sieci o zazwyczaj jest trzy tysiące... Czekaj, trzy tysiące voltów jest, tak?
Czyli dasz więcej mocy, to ci wzrośnie amperaż tam nawet do czterystu amper, nie?
Oj. Zjada sobie. No dobrze.
No, no i tu masz napięcie, tam natężenie w szafie niskiego napięcia, możemy tam pójść później zobaczyć.
Pójdziemy.
Yy, woltomierz, nie, to na sto dziesięć wtedy voltów. Tu jest, które tutaj gdzieś gniazdko może gdzieś jest, tu, tam czajnik chyba jest pod tą pokrywką. Tu było radio, nie?
Okej.
Radio było, radio, telefon.
Dobra.
Nie? Tu jest prędkościomierz.
I teraz... Aha.
Nie?
Dobra.
I w prędkościomierzu
Jeszcze powiedz, do czego służyło to.
to jest czuwak czujności, czyli jak się te lampki zaświecą, ta co minuta, to trzeba kliknąć, nie?
Aha. Dobra.
Ta w torach są elektromagnesy. Jeżeli pociąg najedzie na elektromagnes, to się tam zaświeci.
Aha.
Ta miga, a ta zawsze się świeci światłem ciągłym. I też trzeba skasować.
Dobra, teraz powiedz mi, do czego są tutaj te wszystkie przyciski.
No masz.
Dobra, i teraz no, jedziemy reflektor.
No mamy sprężarka, oświetlenie kabiny, wiadomo, że nie zadziała, bo nie ma motoru, są te.
Mhm.
Tablica kierunkowa, czyli to, co z przodu tam jest, tutaj o.
Aha, dobra, no, wyświetla dokąd jadę, dobra.
Nie? No, no, dokąd jedzie, reflektor prawy.
Aha.
Tu może sobie czerwony, bo to wiadomo, czy przód, czy tył, bo z tyłu czerwone. Oświetlenie przyrządów, czyli tu ci się podświetlają te lampki, tutaj te wszystkie manometry.
Mhm.
Tu to jest sprężarka ogrzewanie, reflektor górny. Przyciemnienie lampek S H P. To jest fajne, jak jedziesz nocą, żeby mocno ci nie świeciło w oczy, to sobie przyciemniasz i ci lekko tylko świeci.
S H P. Dobra.
No to jest to, samoczynne hamowanie pociągu, nie?
Mhm. Samoczynne hamowanie pociągu, dobra.
No.
S H P.
Wyłącznik szybki to tak naprawdę jest uruchomienie lokomotywy, nie? Musisz za zamknąć wyłącznik szybki, jak tego nie zamkniesz, to nie, nie pojedziesz.
Wyłącznik jaki? Wyłącznik szybki. Dobra. I odtąd jedziemy do główny włącznik, tak?
Wyłącznik szybki to załączenie lokomotywy, nie? Ogólnie. Mhm. Masz pantograf przedni podniesiony, tylny podniesiony. Tu możesz przedni opuścić, bo zazwyczaj jeździ się na tylnym pantografie, nie?
A dlaczego?
No żebyś, jak zobaczysz przeszkodę, żebyś miał reakcję, żeby go opuścić.
Aha, dobra.
Nie? Zobaczysz, że coś wisi, drut czy coś.
Aha, no.
Zawsze jesteś w stanie sobie opuścić, bo masz trochę dalej go, nie?
No, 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 no.
No.
O, okej, dobra.
No, to masz przytrzymane, czyli długie, krótkie sobie włączasz, nie?
Aha.
Oświetlenie wyłączone, czyli na przedziały, za załączone, tu załączasz, tu wyłączasz. Tu przetwornicę to takie odbloki się robi, to jak coś się stanie.
Dobra.
A tu opuszczasz wszystkie pantografy. Klikasz i, i wtedy...
Awaryjne.
Nie, ogólnie też jak zamykasz lokomotywę, to samo.
No dobra. No i to by było.
I tu masz klaksony.
Musiałbyś zaświecić.
To są klaksony.
Och, ale fajne.
Niski, wysoki ton.
O, dobra.
Mm.
Okej. Okej, dobra, jeszcze raz. Daj mi to światełko. Ja zobaczę, co tu się... I to, co tutaj jest, to jak to się nazywa?
Tutaj włączenie baterii. Szafa niskie napięcia. Tu się włącza bateria, czyli to się robi tak i tak.
Okej. Aha.
No wiadomo, że baterie są wybuchane, to nic nie.
Dobra. Dobrze, i do czego to wszystko służy, to pomieszczenie?
No, do załączenia pantografu, podniesienia, jak jest, wiesz, przyjmujesz pojazd.
To jest jak... jak...
Załączenia, możesz pojazd uruchomić stąd, nie musisz z kabiny.
Aha, dobra.
Tutaj masz jakieś włączniki szybkie, wiesz, to...
Czyli to jak rozpoczynamy pracę, to włączamy właśnie tutaj, wchodzimy tutaj.
Wchodzimy tutaj i włączamy wszystkie ten, tam masz na dole tłoczki, o, o to.
Aha, no.
Wejdź tam sobie, ja ci pokażę.
Szafa niskiego napięcia, szafa wysokie napięcie. Tu masz tłoczki od pantografu. Teraz jest wysunięty na dole jest, nie?
Aha.
On powinien, jak będzie wsunięty cały ten tłoczek do środka, to znaczy, że jest podniesiony pantograf. Tu brakuje jeszcze cewek.
Dobra.
Nie ma, chyba na części gdzieś. No.
Okej.
I tam masz jakieś bezpieczniki. Pierdoły, tu połowy nie ma już w tej szafie.
Dużo, dużo kabelków.
No.
Dobra, wychodzimy.
Zobacz.
Dobra. O. Dostawczaki.
Co to? Tak.
Się wystraszyłam.
Pierdziele.
Weźcie mu drzwi może otwórzcie.
Gościu.
No podróż.
No ja codziennie. To podrukowane. Nie wiem, na pociągu nie pobiera się opłaty od podróżnych rozpoczynających przejazd na stacji, gdzie nie ma kasy biletowej lub w czasie, kiedy kasa jest nieczynna. Czyli jak pójdziesz do Najgórza, a kasa jest nieczynna i kupisz do konduktora, to masz od razu plus sześć złotych. To jest ten sieciowy jeśli tej ja. Ostatnio jechałem takim tym pociągiem, że normalnie jeszcze nie rozumiem.
Góry od hamulców wyciągnięte. Czekaj.
Silnik jest, zobacz.
Aha, i dochodzimy do silnika. Weź, jak możesz poświeć. To jest...
Sieciowy jest, sieciowy jest, wiesz, wyżej.
Aha.
Dobra, to polecimy w tunelem i przejdziemy.
Normalnie pójdziemy na pociąg.
Normalnie pójdziemy sobie tam.
Jeszcze silnik zobaczyłem.
Taki trochę duży.
A tu jest tak?
Proszę Państwa, to jest nasza główny punkt kulminacyjny wycieczki. Mianowicie on wygląda w ten sposób, że wchodzimy i tu na dole jest jeszcze słynny pedał do wiadomo czego. Proszę mnie. O, są jeszcze ręczniczki, proszę pana. To jest dobrze, dobra, dziękujemy.
A, telewizja cyfrowa.
Do, do widzenia.
A.
A tak wyglądają przewody hamulcowe. Idziemy, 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 idziemy. Twarde. Hec. O, idziemy.
Ej, dobra, poczekaj chwilę. Słuchamy tego. To były sprężynki. Wychodzimy. Proszę Państwa, niskopodłogowiec.
Zamykać?
A jak dasz radę, to tak.
Jezu, ja takim pociągiem się do Babi Mostu najeździłam.
O. O, ten jest jakiś lepszy.
Ej, tutaj śmierdzi trocinami.
Masz. Przód, tył, hamowanie. To już jest nowe.
Aha.
Nowy, nowy, stary, no. Masz ten czuwak, nie?
Aha.
Radio, koliber.
Aha. Dobra. Czyli to raczej nie. A to jest ładna kamerka.
No, ona nie działa.
Para nie działa.
To już jest spalinowe, nie?
Mm. Jakoś mokro tu.
Dobra już. Nie wiem, czy on tu coś uchwyci. Czekaj, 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 czekaj. I to jest...